Wysoka Izbo, no, przyzwyczailiście nas państwo już do takiego bezczelnego samozadowolenia z siebie przy przedstawianiu sukcesów waszego rządu, ale muszę powiedzieć, panie pośle, pan jest jeszcze jajcarz do tego, bo żeby tak sobie przypisywać ten wielki sukces, że te pieniądze wpłynęły, bo wy tak genialnie zarządzacie. Ale a propos tego genialnego zarządzania, mam dwa bardzo konkretne pytania. Dlaczego w tym znowelizowanym budżecie nie zostały odłożone pieniądze na zadośćuczynienie, odszkodowania dla ludzi, którzy zgromadzili się w Polskiej Federacji Fitness, którzy wystąpili z protestem zbiorowym przeciwko Skarbowi Państwa, którzy dostaną odszkodowania, bo to są te firmy, które waszymi decyzjami w dużym stopniu zostały zbankrutowane, więc najprawdopodobniej będziecie dosyć mocno musieli tam wyłożyć pieniędzy, a nie widzę jakoś tego zabezpieczenia. I druga rzecz, skoro jest tak doskonale, to dlaczego ludzie w strefie zamkniętej mają tylko sześćdziesiąt pięć procent zadośćuczynienia? Może dajmy im osiemdziesiąt albo sto, jest możliwość. Dziękuję bardzo.
Pani poseł.